Prywiet, prywiet, prywiet! Sawata Sainta Bzija, ja prygłasałem was w drogału epizodu Was Brasials. No i w dzisiejszym odcinku oddamy sobie te, yy, ten, ten, ten dług, dlatego że zrobiłem to poza odcinkiem. Czekajcie, może opowiem, co się dokładnie stało jeszcze poza odcinkiem. Otóż tak, yy, pogadałem z kilkoma ludźmi, rozkminiłem jednego questa, który jest związany z Joe. On siedzi w tej, yy, on siedzi tutaj w wieży. Właśnie, wiedział się dost-, Joe wiedział, jak się dostać do, wie-, do wieży strażników. No, więc tam musimy zajrzeć. I dług Lutero. Żeby otrzymać list polecający dla Galahada od Lutero, muszę, y, muszę odebrać Lichmarowi pokwitowanie. Ogólnie ja tak, po pierwsze tak, udało mi się to zrobić, dlatego że to trzeba było tak, że jak oni się kładli spać, szybko trzeba było to otworzyć i szybko uciekać. Szyb-, szybko uciekać, oni, zanim oni jeszcze zdążyli wstać, je-, przynajmniej tak się udało, oni jeszcze zanim zdążyli wstać, to ja już szybko to ukra-, nie ukradłem, tylko... Nie, nie ukradłem, tylko to otworzyłem i szybko uciekłem, spotowałem się, bo tam jest ogień, tam jest pułapka. I wtedy oni poszli spać znowu, jak was nie zauważyli oczywiście. I tam z tyłu musicie uważać na ludzi, bo tam z tyłu ludzie też łażą i was przez ścianę mogą zauważyć, jak okradacie. Ty szybko biegniecie, szybko otwieracie, szybko bierzecie to, co jest w tym kufrze i szybko uciekacie i łykacie poty. Więc no... Tam jeszcze, tak by the way, jest yy, pięćset sztuk złota do zapłacenia grzywny, bo jak ktoś was zauważy, będziecie taką właśnie, o takiej właśnie wysokości grzywny będziecie płacić. I ogólnie jeśli słyszycie mój głos, to naprawdę sorry za ten głos, ale jestem nieco chory i po prostu jestem w domu, więc postanowiłem coś nagrać.
Mój mąż uważa inaczej.
E, no i właśnie, trochę ten głos jest inny, ja to sz-, słyszę na swoje własne uszy, ale no po prostu, no niestety, niestety, tak to czasami bywa, że ktoś coś zachoruje, ale to was nie powinno zniechęcić do nagrywania, do y, oglądania, tak więc oto twoje pokwitowanie. Pokaż mi to. Mm, no, lukam, lukam, lukam i od razu przepraszam za głosy w tle, bo jest nawet popołudnie, a i tak mam gości. Jest dokładnie południe i mam gości i oczywiście goście gadają i gadają i gadają i gadają, a jak skończą gadać, to gadają i gadają i gadają, a jak już pogadają, to idą jeszcze pogadać sobie chwilę. No więc y, trochę wyrozumiałości, proszę was. No właśnie, właśnie, wa-, właśnie, ja to tak słyszę, nie wiem, czy wy to słyszycie, bo tak siedzę tyłem, ale no mnie to tak strasznie denerwuje, że po prostu zapomniałem, że miałem to po prostu czytać, tak? Ale pozwolicie, że sami się dzisiaj poczytacie, dlatego że ja nie chcę nadwyrężać trochę gardła i w ogóle to tak mój głos jest yy, totalnie taki spedalony <laughs> i naprawdę nie wiem, czy warto jeszcze go słuchać podczas czytania.
Dobrych czasów.
Więc dobra, list polecający zostaliśmy z tego, co widzę. Doskonale.
I nagle wszystko zacichło, co oni po pomordowali się, czy co? <laughs> No więc doskonale, ble ble ble, nie ma wątpliwości, że będę z niego zadowo- że będę z tego zadowolony. Cóż, teraz mi wybaczy, dobra, poczekajcie sobie sami, proszę was. <laughs> Bo sam jak, słucha, jak słucham ten mój głos, to mi się normalnie słabo robi. Jeszcze trochę gardło mnie pobolewa, bo to jest zapalenie coś tam, czegoś tam i coś takiego.
Hej!
Więc dobra, yy, pokaż mi swoje towary, tutaj z tego co widzę nie ma nic ciekawego.
Pokaż.
Więc tak, dzisiaj udamy się po zabi- pozabijać bandytów. Ej, co jest? Udamy się pozabijać bandytów, którzy są tuż za miastem, jest ich dwóch. Jest ich bardzo łatwo zabić tam, więc luz. Yy, tam trochę levela, bo potrzebuję jeszcze ten, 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 ten tysiąc dwieście, niecałe tysiąc dwieście, żeby zbić level, wbić level i nauczyć się kolejnych to tabliczek. Sorry. <laughs> No, naprawdę, mój głos brzmi trochę dziwnie, ale no... No tak czy siak, no to trzeba jakoś to wyro...
Hej, ty!
Postawcie się na moim właśnie miejscu.
A więc jesteś jednym z nas. Mam dla ciebie pożyteczną wskazówkę.
Tadam.
W okolicznych domach bardzo często znajdziesz
Aha, tak, ukryte przyciski, to się przyda do... A właśnie, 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 o tutaj sprzedaję sobie chyba poty. Nie pozwólcie, że będę tego słuchał.
na
Bo to gówna gada, jakieś tam głupoty, że on tutaj jest ogrodnikiem i...
Pokaż.
Eee, nic ciekawego. Że on to jest ogrodnikiem, chociaż... On to jest ogrodnikiem i sobie y, handluje zielskiem, nie? Bo... Bo nikt nie podejrzewa ogrodnika, który sobie hodu- udaje, że nie hoduje zielsko, a tak naprawdę hoduje zielsko i mówi to pierwszemu lepszemu typowi, chociaż on nie jest pierwszym lepszym, dlatego że po prostu nauczyłem się yy, złodziejskiego gestu, tak? A cie-, ciekawe co by było, jakby, nie wiem, było sobie... A właśnie, zauważyliście, że, nie wiem czy zauważyliście, oni mają inne pancerze. Jest to spowodowane tylko i wyłącznie tym, że po prostu musiałem wgrać e, podstawowego teksturpaka do returninga, dlatego że po prostu e, moim zdaniem ja trochę te tekstury zepsułem niektóre i muszę zrobić je jeszcze raz, więc e, najprawdopodobniej jakoś tak w grudniu, tak, miesiąc mi to pewnie zajmie.
Ujrzał tedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć na świecie.
Cicho, Watras! E, pewnie mi to jakoś tak za, zaj, z, zejdzie.
Ani jasność, ani
Ale po prostu e, ale po prostu musiałem zacząć te, robić tekstury od początku, dlatego że miałem tam małe problemy, jeśli chodzi o zbroję Paladyna. E, wszystkie tekstury, jakie ja będę wgrywał, są właśnie zro-, są właśnie z internetu, tam będę inne tekstury zbroi orka będą i takie różne inne rzeczy, które są po prostu brzydkie, bo moim zdaniem ta zbroja orka, czyli taka, nie wiem, jak ktoś grał pewnie wie, taka taka dziwna naprawdę zbroja, taka pomarańczowo jakaś tam i ona tak strasznie brzydko wygląda moim zdaniem i po prostu e, ja ją zamieniłem na jedną z lepszych zbroi, jakie w ogóle mogłem znaleźć w internetach. Gim, e, król internetu Gimpson mi je udostępnił, <laughs> więc luz.
Jeszcze raz przepraszam was za te głosy w tle, ale na, sam mam o, ochotę krzyknąć cicho tam, ale to, że to jest y, moja najbliższa rodzina, to może nie będę tego robił, bo wezmą, ale ham się z niego zrobił. Więc no, <laughs> luz. Ja, ja słyszę najprawdopodobniej tyle co wy, więc... O, tam są te szczury. Yy, I teraz tak, to jest pewna ciekawostka, znaczy pewna, pewna ciekawostka, pewna taka jedna z opcji, jak możemy tych bandytów zabić, bo tu, to nie, tutaj są bandyci, którzy handlują chyba z kimś w mieście i oni chyba będą mieli jakiś list. Albo mi się po prostu mylą miejsca, ale tak, po prostu tak. Wbijamy, Najpe-, na, najlepiej żebyście mieli oczywiście y, jakieś tam y, zbro-, zbroje, chciałem powiedzieć, czary. Czary na przykład y, kula ognia powinna stuprocentowo wystarczyć, żeby po prostu rozpierniczyć ich na drobną miazgę, ale oczywiście jeden, jeden, jednego strzelamy i uciekamy. Z-, Zobaczcie, to będzie wyglądało mniej więcej tak. O, to jest siedzi bandyta. Jep.
Czekaj tylko, bydlaku.
I uciekamy, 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 uciekamy. Nie wiem. Nie wiem, czy on zdechł już, czy dalej sobie dycha. Tylko że gdzieś sobie uciekł. Chyba mu się, chyba mu się kierunki popierniczyły. What the fuck? Panie, gdzieże pan polazł? Ja tu chcę cię rozpierniczyć. A, i ten bandyta nie będzie nas bił, taka ciekawostka. Taka ciekawostka. What the fuck? On mnie zaskoczył. Ja wiedziałem, że on tam jest, bo tam szczur się patrzył. Kurde, patrzcie, teraz będzie mnie gonił. No kurde. Jaki to jest normalnie przychlas, nie? O, teraz, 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 teraz. Albo nie, albo nie, albo nie. Zobaczę. Może uda mi się go z miecza dojechać. Zobaczymy, jeśli nie, to po prostu wczytam i go zabiję normalnie, tradycyjnie, czyli czarami, ha, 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 ha. Ogólnie muszę se... Muszę się rozwijać y, moje zdolności magiczne, dlatego że chcę być właśnie, jak to mówiłem, strażnikiem świątynnym, który również jest y, w czymś podobie maga, takiego paladyna, bo paladyn też jest, jak wiecie, ż-, y, paladyn to jest y, tak naprawdę z tam z fantazy, z, ze świata, po prostu paladyn to jest osoba y, magiczna, jest to magiczny wojownik, tak, tak to można ująć. Nawet jest to dobrze umówione w... Zjechał mi tylko tyle życia, a to jest bandyta, który ma chyba tam pi-, piętnasty level, czy który, a ja mam siódmy. Uhohohohohoho. Więc dobra, y, szatański śmiech i zaczynamy kolejnego wieprza. Też oczywiście rękoma, bo szkoda mi tych zwoi na takich leszczy.
Rozerwę cię na kawałki!
Dobra, nie piernicz pan, tylko pan umieraj.
Czy on się zblokował? Kurde, fajnie było. No, jakby się zblokował, ale dobra, czekajcie, on... Okej, przestał się palić, czyli ma tyle samo życia, co na, najprawdopodobniej ten, co przed chwilą go biłem, co wygląda jak wrzód. Ale... No okej, więc oni są już teraz strasznie łatwi. No sami zobaczcie, no... No proszę, dwieście pięćdziesiąt expa, czyli teraz zarobiłem czterysta pięćdziesiąt expa, tak szczerze mówiąc, za to, że zwalnąłem jednego z kuli ognia, a drugiego i, i waliłem ich z kuli ognia i ich pozabijałem, no bez przesady. Szczerze mówiąc, jakby tam był jeden, to bym go elegancko zabił nawet po prostu e, bronią. Nie, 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 nie bym nie atakował go czarami. Oczywiście, no naprawdę, wiem, wiem, że ten głos brzmi tak, jakby, jakby ktoś mi wsadzał dwumetrowe dildo w dupę, ale... Nie, tak nie jest, tak nie jest, nie jest. Nie to, żebyście coś pomyśleli, że jestem jakiś tam... Ym, jakiś tam, y, jak to się tam mówi? Nie, nie tam, nie zboczony, tylko... <laughs> Czekajcie, kurde, jak, jak to było? No dobra, mniejsza, może nie będę zgadywał. B, B S M, coś takiego. Tam, gdzie tam cię biją cię i, i biczami cię biją, a tobie się to podoba, nie wiem. Nie pytajcie, skąd to wiem, nie? <laughs> Znaczy nie, ogólnie to tam czytałem ostatnio o Saszy Grey na wiedzy bezużytecznej, że ona lubi, że ona właśnie lubi B S M, czy jak to tam się nazywa, B D S M, czy jak to, jakiś tam, taki tam skrót angielski od tam, od właśnie, jak to się mówi, seksu yy, chorego, że tak powiem. Nie, no nie chorego, tylko właśnie agresywnego, tak, to, to jest dobre słowo. Dobra, przejdźmy do, do innego tematu. Ogólnie w dzisiaj nagram sobie kolejne dwa odcinki, dlaczego w ogóle nie ma Dark Sagi, miała być Dark Saga, to dlatego, że Dark Saga... Aha, to jest śledź, który daje nam dwadzieścia punktów yy, trafionych na stałe, co jest bardzo dobre. Zobaczcie sobie sami. Tu jest ten śledź, znam jednego śledzia. Ino zwiększa twoje umiejętności, tak, i tada mamy magicznie ponad, prawie dwieście punktów życia, a dwieście punktów życia to jest po prostu coś, co jest idealne i co powinno być idealne i tak powinno być od początku gry. Dlaczego? Dlatego, że po prostu życie liczy się w tej, w tym modzie życie liczy się najbardziej. Bo Ruscy mają jakąś obsesję chyba, może jakiś tam B D S E, B, B D S M czy coś tam na punkcie życia. Po prostu jak ktoś nie ma, kurde, kolejna mana. Nie, życie trzy, no to dobra, może być i życie. E, no i po prostu oni mają jakieś obsesję na tym, żeby po prostu y, osoba, którą jesteśmy, musi mieć jak najwięcej życia, bo inaczej umrze. E, widziałem to w różnych, e, na przykład w Heroesach, nie wiem czy wiecie co są Heroesy, ale mam nadzieję, że wiecie co są Heroesy. E, trójeczka. E, Heroes of Might and Magic trzy, tak? Tam jest mod rosyjski, który się na, bodajże nazywa się W O G, czyli po prostu skrót od War of Gods. No i po prostu tam też musimy mieć sporą ilość y, Akurat nie życia, bo tam życia takiego owego nie ma, ale musimy mieć sporą ilość y, innego właśnie, że tak powiem, y, atrybutu, bo inaczej też po prostu będziemy leżeć i kwiczeć po prostu na, na ziemi, nie? Dobra, teraz dzisiaj jeszcze chciałem udać się do latarni morskiej i ubić y, kilka wieprzy, które, które, którzy, którymi, chciałem powiedzieć, którzymi, y, którymi są bandziorzy i musimy ich zabić, bandziorzy. Boże, Bezio, co to za słowa? Bandziorzy. Dobra, musimy ich zabić, oczywiście również czarami, bo oni są po prostu w tej latarni morskiej, a my musimy ją ich wybić, żeby nas polubił właśnie ten Jack. I ogólnie, albo, albo wiecie co, albo wiecie co, nie, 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 tak nie zrobimy, tak nie zrobimy, tak nie zrobimy. Dlaczego? Dlatego, że to jest y, zbyt, będzie zbyt ciężkie, dlatego, że oni mają e, lepsze pancerze i w ogóle tam jest jeszcze chyba dzik jakiś, więc e, nie, nie, zrobimy tak sobie. E, teraz mamy trzy, tak, mamy trzy. Trzy listy polecające i zobaczymy, czy to już. Jeśli nie już, e, no to po prostu teraz musimy udać się do jeszcze jednej osoby, która po prostu pomoże nam w zdobyciu tego jednego listu polecającego. Jest to osoba, o której nie mam pojęcia dokładnie, która to jest. Ale wiem, że na pewno jest... Są na pewno cztery takie osoby, które taki list nam dadzą. Nie, pięć, przepraszam, pięć osób chyba. I one są, oczywiście należą do górnego miasta. I patrzcie, Kevin się zbagował. O, już się odbagował. A jednak nie. Dobra, wiecie co, nie ma to sensu, żebym go bił. Po prostu tutaj yy, ten pan. Mika, ratuj! Albo nie, czekajcie. Mika! Mikka! Zabij, ubijcie ich. Patrzcie, leci! Całe miasto leci! Wyrżnąć, dobra. Więc mamy cztery listy polecające. Zobaczmy, czy to tyle starczy. Jeśli nie starczy, no to po prostu ja y, pozwolę sobie zajrzeć na stronę pewną i po prostu wspomóc się.
On po prostu za dużo.
No, nie przychodzi mi to przez gardło, ale wspomóc się. <coughs> Nie, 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 nie wabata, nie przejdzie mi przez gardło. Zacząłem kaszleć, zacząłem pluć krwią, jak to mówię o tym słowie. Dobra, po prostu... Nie, nie spacja.
Odłóż broń. Hej, nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Za dużo Minecrafta i chciałem, chciałem skakać spacją. Nie, ogólnie we wszystkich grach się kiedyś skakało spacją. Nie wiem, czy zauważyliście. What the f... Lol, myślę, że to jakiś, jakiś kask <laughs> albo coś takiego sobie tam fruwa. O, fruwam sobie. Aha. <laughs> Czekaj, co to było? Mm, kiedyś był taki film na YouTubie. Eee, jest dalej do tej pory i tam było ta, o, o Gothicu taka machinima, łowcy, y, księga, księgi łowców, coś takiego. I tam właśnie polegało to na tym, że to jest totalna patologia i nic tam się sensownego nie dzieje, tylko są jakieś Power Rangers i w ogóle i tam był dzik, który mówił latał so, lataby sobie. I on mówi, on mówił, mówił takie Ale w, jak i w kluczociku było napisane na dole, latam sobie, dobra. Więc y, zobaczmy, czy to tyle. Czy trzy listy polecające starczą, czy jednak nie. Sorry za mój nos. Mam list od kupca Fernando. Niech popatrzę. Jep, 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 jep. Elegancko, świetna robota. To nie wystarczy. Od kupca Lutero. Jep, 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 to nie wystarczy. Od kupca Gelbranta. Jep, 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 jep. Hmm, ciekawe, myślałem, że tego listu nie zdobędziesz. Najbardziej swoje pasą na nim wrażenie. No nieźle, ale jeszcze jeden był, był nie zaszkodził. Okej, dobra, słuchajcie, więc tutaj zrobimy cięcie. Ja zobaczę, kto jeszcze nam ten list może dać, bo nie mam totalnego pojęcia, więc widzimy się za chwilkę. No więc powracając z moim dziwnym głosem, musimy jeszcze przejść do Salandrila. Sarandril, tak, który jest tutaj w Górnym Mieście, tutaj koło Lutero. E, I dla niego jest jedna z trudniejszych misji właśnie, jeśli chodzi o ten e, list, więc Sarandril i tutaj pohandlujmy może z nim najpierw. Ma tutaj poty, które oczywiście ja kupuję. One się bardzo, bardzo przyda- przydadzą, ale później, w późniejszym etapie. Oraz jedną odtrutkę by się przydało, więc dobra. E, możesz mi pomóc? A, no właśnie, może nie będę czytał, co wy na to. Chociaż... Bardzo potrzebuję mieć list polecający, ble, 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 szukasz pracy, tak. Oczywiście potrzebuję dla kogoś innego, mówię o Galandrirze, tak. No ble, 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 więc y, dla Larusa, żeby go polecić u Larusa, mówi spoko, spoko, tylko dawa, musisz coś tam zrobić, ziomek, no i wtedy musisz do mnie, y, wie, że jestem biedny, jak najbiedniejszy reprezentant biedy Peja i musisz mi pomóc, tak, bo mam tyle hajsu, jestem, znaczy jestem taki biedny, że nie stać mnie na murzyna, tak. I potrzebuję orkowego eliksiru. Orkowego eliksiru. Tak, a orkowy eliksir znajduje się tuż, tuż, tuż pod naszym nosem. Otóż za tutaj koło, za miastem, koło tej dziury, gdzie, gdzie przed chwilą zabijaliśmy bandytów, znajduje się pewna dziura, znaczy tam dziura, koło tej dziury jest y, tam taka, taka, taka dziura, ale w, w ziemi, tak?
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka. Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
I tam ten ork właśnie siedzi. I tam musimy do tego orka, musimy teraz pójść.
Ale gniew Beliara był tak wielki, że przemierzył on całą ziemię.
Więc dawaj, ja zrobię cięcie może, bo nie ma sensu tego, tego kawałka drogi pokazywać. Więc powracając do tego, co mówiłem. Ork jest w tej dziurze, jak jakiś zboczeniec, więc chodźmy go zarżnąć jak świnie. Ha, ha. Jestem raperem, jak Peja, ha, ha, ha. Więc o, patrzcie, tutaj nawet zauważył nas. Mora, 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 ja zjeść twój tyłek. Więc o tak będzie łaził. Musimy poczekać, aż się odwróci do nas plecami, żebyśmy mogli wsadzić tam kulę ognia w dupę. Patrzcie, robimy tak. Podbiegamy, pizgamy i uciekamy. I miejmy nadzieję, że właśnie nas nie trafi. I on ma tutaj podejść. Patrzcie, on musi podejść do tego konara.
Bo jak nie podejdę do tego konara, to już szczerze mówiąc, ma, m, jesteśmy w dupie. Musi tutaj podejść. No, ty. Reprezentant biedy. Co, teraz tańczy. A właśnie, jeśli mam do was taką małą prośbę, jeśli znacie jakąś fajną, klimatyczną It's radio. Nie, nie, nie będę może śpiewał. Tun, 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 tun. Dobra, jeśli znacie jakąś fajną nutę. O fuck! W długą! W długą! No, no to już, no to już po, po ptokach, jakby, jakby to powiedział, jakby to powiedziała pewna osoba. Dlatego, że musieliśmy go zbagować, jakby on, jakby on chował tę kuszę, ale niestety nam się nie udało, więc musimy go bić. Go albo ją. Chociaż nie, orkowie nie mają samic. Z tego, co możemy wnioskować z do Gothica, dajmy na to, albo nawet z Władcy Pierścieni, bo tam orkowie, chociaż to jest inna odmiana orków, orkowie Gothicowi nie równają się orkom, nawet tym najbliższym ich braciom, czyli tym z kontynentu, więc z nimi jest ogromna, ogromna różnica. Więc y, nie, nie mylmy orków z Wiedźmina. Tfu, Wiedźminie było orków. Nie mylmy, nie mylmy orków z Władcy Pierścieni z orkami z Gothica, ani nawet z Gothica dwójki, bo to wszystkie to są różne odmiany orków. Na przykład biorąc pod uwagę Uruk-hai Władca Pierścieni, no to, to też była o wiele inna odmiana jest te orkowie z Mordoru, bo ci, albo orkowie, tak, dobrze mówię. Bo ci orkowie z Mordoru y, inaczej się rodzili, bo oni tam byli jacyś inni genetycznie, tak. Więc dobra, może nie będę tego opowiadał, bo to nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, że ten ork z nas mnie zdenerwował. I, i nie chciał się zbagować. I patrzcie, i ludzie już biegną tutaj. No, zginiesz. O, o, patrzcie, ta się zbaguje. Fuck. No nie, dlaczego mi to zrobiłeś? Dobra. Okej, słuchajcie. Na tym najprawdopodobniej skończymy odcinek. W następnym odcinku oddamy tamtą... Y, tamto, tamto wszystko. I, i, i Uruk-hai, i lubu dubu dubu. Wszyscy razem walić fubu. E, no trochę, walka trochę zacięta, ale jak widzicie ma, mamy szansę z orkiem, tak? Czyli na, ogólnie nawet tym najsłabszym orkiem, ale tak czy siak. Mamy szansę, więc dobra. Ja się może tutaj powoli pożegnam, chociaż nie wiem dokładnie. O fuck. Czekajcie, szybko muszę zobaczyć, która jest godzinka. A, jeszcze mamy chwilkę. Okej, zdążyłem się obronić. O fuck, tego się zdążyłem się obronić.
Fuck! Ty, to jest dopiero ork. Wcześniej to udało mi się go zrobić tak, że zawalnąłem go dwa razy z kuli ognia, a za trzecim razem chciałem go walić z kuli ognia, a ten podbiegł do tego konara i chciał mnie za-, chciał do mnie strzelać, a ja odskoczyłem lekko w lewo, a on po prostu schował tą kuszę i tak się zbagował. Ciągle ją chował i po prostu zacząłem go bić. Jak taką ostatnią ciotę. Dobra, słuchajcie. To jest trochę bez sensu, żebym go teraz bić, bo kurde. Nie lubię się bić na wizji, ale już niedługo pewnie tak będzie ciągle, bo taki ork to będzie na dwa hity u nas. Na góra, dwa hity. W- wiem co mówię. O, patrzcie, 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 fuck. Koń Bonifacy. Była tak jakiś bajk. O, patrzcie, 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 patrzcie. On chyba tego nie przeskoczy, a jednak przeskoczy. Trzeba go gdzieś tutaj zbagować. Może wam to pokażę na tym odcinku nawet. Czemu by nie. O fuck, patrzcie, patrzcie, jaki cwaniak. Jest jakiś cwaniak? Nie, nie ma żadnego cwaniaka. To daj piątaka. Okej, koń Bonifacy. Czy jakoś tam... Jak ty to robisz? Teleportacja? Orkowie opatentowali tam tego, nie? Teleportację, magnifikację. Bo jak jakiś z kolegą się śmialiśmy z naszej nauczycielki, bo ona wyszła, jak pisaliśmy z to ona sobie wyszła z klasy i widzieliśmy, jak ona poszła tam na sam koniec takiego długiego korytarza. Widzieliśmy to na własne oczy i wszyscy zaczęli ściągać. Wszyscy zaczęli ściągać tam od siebie, z książek zaczęli spisywać. W ogóle wszystko się działo. I widzicie, tutaj ma mikstura, orkowa mikstura, więc może jeszcze opowiem wam to do końca i skończymy już ten dziwny odcinek z zatkanym nosem, ale spokojnie, będzie jeszcze jeden odcinek z zatkanym nosem, dlatego że zepsułem coś w Dark Sadze i po prostu Zena, Zen, czyli świat po prostu, coś zepsułem ze światem, bo chciałem go po prostu skopiować i wkleić go do, tutaj do Gothica, ale niestety coś mi nie wyszło i coś tam się zepsuło, nie wiem co, co mam zrobić. Nie wiem, po prostu jak go wklejam z powrotem, to on nie chce coś się jakoś załączyć, nie wiem, może zmieniłem nazwę albo coś takiego, bo albo źle tą nazwę napisałem, nie wiem, ogólnie pod koniec tygodnia powinien jeszcze być, ale jak na razie nie wiem, co się dokładnie stało. Ale to na pewno naprawię, bo ja wszystko umiem naprawić. Mój Gothic jest niezniszczalny. Ksyrio, ktoś o tym wie. Więc tak, no ona po prostu, widzieliśmy, jak poszła na sam, na sam koniec tego korytarza, to był taki długi, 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 długi. A ja otworzyłem książkę, kolega otworzył książkę, cała, cała klasa otworzyła książkę, nagle ona, nagle ona yy, wchodzi do klasy. Tuf. I tak wszyscy książki do tyłu, ja tam przez okno.
Ale Innos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył ziemię.
Nie, no tak, no, nie wiem, i się śmieliśmy, że kurde, tele, ona tam z pyskiem, co wy tutaj ściągacie tego, nie ma ściągania, wszyscy macie jedynki, a my co tam, teleportacja, magnifikacja normalnie? Ona to słyszała, to mordy szyją, no ale śmieszne. Mówię, dobra, więc dobra, to było na tyle. Trzymajcie się do następnego odcineczka.
Wcześniej czy później musiałby się tak zdarzyć.
Do następnego odcineczka. Cześć.
Słyszy.